Dzień dobry kochani, witam was serdecznie na moim kanale, z tej strony Kana i witam was w wyzwaniu rozbitków. Moi drodzy, jesteśmy tutaj z naszą simeczką, z naszą Eleną i tak, ona śpi, ona śpi i zobaczcie, jak tutaj fajnie to wyglądać zaczyna. Majsterkowanie mamy na czwartym poziomie, czyli jeszcze tutaj raz musimy sobie to ogarnąć. Chodź tutaj, moja droga, rozpal sobie już na śniadanie. Majsterkowanie, gotowanie też mamy już na trzecim poziomie, czyli jeszcze ogrodnictwo też musimy sobie ogarnąć na piąty poziom. I jak sobie to ogarniemy wszystko, piecz sobie pieczoną rybę, to wtedy będziemy mogli sobie odblokować pierwszą rzecz bodajże. Tak, przybywa pierwszy przedmiot, czyli ta nasza skrzyneczka, która, no dobra, niech będzie skrzynka, będziemy mogli sobie tam chować różne rzeczy. I tak, i wtedy fajnie, bo wiecie, jak sobie ogarniemy tą pierwszą skrzyneczkę, to następnie dwa dni simowe później dostaniemy matę do jogi. Więc y, to jest, no fajne, no bo wiecie, no troszeczkę rozrywki będzie miała z tą matą do jogi. Trochę będzie inaczej niż takie, wiecie, takie wieczne, tak, no takie życie w samotności, no to, to jest najgorsze tutaj chyba, nie? Takie życie w samotności. Towarzystwo, widzicie, mamy tragiczne, ale co zrobić, bo na razie tutaj się nie zapowiada, żeby ktoś się rozbił na naszą wyspę małą, więc no niestety musimy jakoś to przeżyć, przetrwać. No sikuje się znowu chce, także no niedobrze. Dobrze byłoby sobie tutaj to ogarnąć, no żebyśmy mieli już ten kibelek drewniany tutaj zrobiony i wannę, wannę. Wtedy to byłaby rewelacja. No ale widzicie, no na razie to idzie jak krew z nosa, zrób mebel. E, lustro, półka ścienna, półka ścienna, no to dawaj, no. Musimy to ogarnąć. Mam nadzieję, że ona się w jakiś sposób tam strasznie nie załamie tą całą sytuacją tutaj, no ale co zrobić? No, sprzedaj wszystko. Okej. No nic, no, no nic nie zrobimy. No taka sytuacja. Nie lubię ogrodnictwa? Nie. Ty masz lubić takie rzeczy, no bo nie masz wyjścia trochę, nie? Mm, lustro. Okej, no i znowu jej się siku chce, jest nieswoja. No ona tutaj raczej dobrego humoru nigdy nie będzie miała, żadnego dobrego nastroju, ale jejku, jejku, powinnam to odgrodzić. Jakieś zjawy, jakieś zjawy tutaj się pojawiają. E, lustro, dawaj, po, ja nie wiem, po którym poziomie majsterkowania będziemy mogli właśnie ten kibelek zrobić. Mam nadzieję, że nie na dziesiątym naprawdę, bo to byłaby masakra jakaś. Mm. Jak nam zacznie brakować pieniędzy, no to wtedy posprzedaję te rzeczy. Więc na razie, na razie nie będę wchodziła w tryb budowania, kupowania, no bo to trochę bez sensu. Mm, aha, już nie mogę nic zrobić, towarzystwa ci brakuje. No nieźle, możemy udawać wariata? E, obawiam się, że jako osoba normalna nie za bardzo możemy.
Także, no poleż sobie w takim razie, odpręż się trochę. No i teraz się posiuśkasz, no i nie możemy znowu nic zrobić. I to jest takie właśnie. Aha, i jeszcze musimy tutaj to naprawić, także chodź tu. Napraw to, bo tak to, to już w ogóle masakra będzie, jak nie będziemy mieli tej umywalki. To co, to już w ogóle będzie dramat? Dobra, i teraz tak, odzyskaj części, bo mogą się nam przydać. Nie wiem do czego. Wyrzuć. Nie możemy wyrzucić, bo nie mamy kosza na śmieci. No i co teraz? Bez sensu. Będziemy tutaj jeszcze w syfie żyli. E, dramat. Tu nic nie możemy, tu nic nie możemy. Mhm. Tu umyj ręce, nie wiem, umyj sobie zęby, zjedzmy sobie coś, no bo co mamy zrobić? E, nawet nie mogę sobie z rośliną pogadać. Ja się właśnie, wiecie, dobre będzie to, jak będziemy mogli już z roślinami rozmawiać, bo wtedy trochę ta mm, społeczne umie- rzeczy powinny pójść do góry, nie? Tak mi się wydaje. Mm, i graj z ogniem, graj na gitarze, piecz. Aha. I graj z ogniem. No ciężki los nastał. Dobra, posiuśkaś się, teraz choć umyj ręce z milion razy. <laughs> Z milion razy. Ćwicz śpiewanie. Wyrzuć zepsute jedzenie. Nie wiem do czego masz wyrzucić, bo tutaj nie mamy kosza. Umyj ręce. Okej, dobra. Teraz chodź tutaj, kontynuuj lustro. Nie masz wyjścia. Nie masz, moja droga, wyjścia. I tutaj co mamy? Zmiana cechy. Okej, ja się będę zgadzała na te zmiany cechy. Nic w mm, tych... O Jezu, przepraszam, stuknęłam mikrofon. Nic w zasadach nie było o tym. W ogóle tam nie było nic o cechach, nie? Bo ja sobie z tego do Sima wzięłam. No ale jednak kontynuujemy sobie wyzwanie z innej strony. <clears throat> Oczywiście link do strony macie w opisie, moi drodzy. Zrób mebel. Półka ścienna, dawaj. Więc, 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 no taka sytuacja. <laughs> Taka sytuacja, że nie będziemy tutaj <clears throat> tak narabiać, jeśli chodzi o te cechy. Ja sobie je po prostu będę zmieniała i tyle. Dobra, zrób rzeźbę. Rzeźba smoka, królika. O, możesz porobić te rzeźby. Dobra. I ile mamy? trzysta simoleonów. Na razie spoko. Dość sporo mamy i widzicie, jak nam ten dzień mija, nie? Tak y, słabo trochę. Rozpal. Ale jest całkiem zadowolona, więc nie jest źle. E, piecz, wiesz co, chodź tutaj, złów rybę. Będziemy w, ryby jeść. Ze względu na to, no skąd byśmy w sumie wzięli te pianki i hot dogi? Przyjmijmy, że wylądowała i e, miała przy sobie hot dogi i pianki i teraz już ich nie ma, więc to, co złowimy, to będziemy jedli. <clears throat> Wydaje mi się, że to byłoby takie najuczciwsze tutaj. Więc ona już zjadła wszystkie hot dogi, co miała, pianki i inne tego typu rzeczy. No i teraz będzie jadła to, co sama mm, znajdzie, złowi, zbierze. E, o, złowiła krowokwiata. O, i możemy tego krowokwiata w sumie sobie tutaj zasadzić. Nie pamiętam, jak to było z krowokwiatem. Czy on mi coś dawał?
Czy się opłacało go sa-, nie pamiętam, jak to było. To w R W D G w pierwszym pokoleniu pamiętam, nie? Z tym krowokwiatem narabiałam, ale tak to już kurczę, nie pamiętam, jak to z nim było. Chodź, zjedz sobie piecz, yy, pieczona ryba. Tutaj mamy to, także to sobie możemy sprzedać, ok. No i dobra, dobrze byłoby, żeby zjadła. No i za chwilę będzie śpiąca, więc nie wiem, czy ja ją wezmę do snu. A może jeszcze zrób mebel. Mm, dobra, lustro. Jeszcze zrobimy lustro. Jak tutaj to wygląda? Majsterkowanie, czwarty poziom dalej, ale już, za, już coraz bliżej piątego. Gotowanie idzie słabo, no i ogrodnictwo idzie bardzo słabo. No przy ogrodnictwie ewentualnie może zacznę sadzić. Um, ten rozsadnik najwyżej i zacznę sadzić po prostu. No, co innego? Nic innego się chyba nie wymyśli. Zrób mebel, to proszę cię, donica ogrodowa. Ja chyba mam donicę ogrodową, czy ją sprzedałam? Nie pamiętam teraz, ale nie, w sumie rozsadnik chciałam, nie stwórz pamiątkę.
Uh-huh.
E, w, o, wlot, proszę cię. E, zrób mebel i rozsadnik ogrodowy. Dobra, i myślę, że ty już pójdziesz sobie tutaj spać.
Hmm.
No, higiena i spada, ale dobra, to już rano się, myślę, umyje ona w umywalce. Ej, dobrze, że ta umywalka jest, że nam dali umywalkę, naprawdę. I nie jest to wbrew zasadom, nie? Więc to jest spoko. Dobra, ona poszła spać. I w ogóle, ja sobie tak myślę. E, tak, to sobie zamieścimy, myślę, tu. To niby też tutaj możemy dać. E, okej, i sobie tu powsadzamy, żeby mieć to w jednym miejscu. Przyjmijmy, że ona sobie to przesadziła. Okej. No, drzewa to niech sobie stoją tam. No i tutaj sobie weźmiemy kolejny rozsadnik. No, tylko jak ona sobie wstanie, nie? Dobra. No, pęcherz ten, no masakra ogólnie. Dobrze byłoby w ogóle zarobić na rachunki. <laughs> No. Niby tam było, że rachunki, no to wiecie, jak jesteśmy na bezludnej wyspie, no to nie trzeba płacić tych rachunków, w sensie, że sikuć się chce, wiem.
Uh, Wituni. Ochub.
W sensie, że mamy sobie koda wpisywać na kasę, ale ja sobie utrudnię i będziemy y, zbierać na to.
Y'all? Bebene. Uh,
Na rachunki przyjmijmy, że mamy w domu do zapłacenia rachunki czy coś, no nie wiem. I tam automat pobiera pieniądze i tyle. Y, schowaj do wyposażenia, nie wiem w jakim celu, ale mam nadzieję, że to wtedy jakoś tak cuchnąć tutaj nie będzie umieć w świecie. Y, czarne słuchawki.
No nic, dobra. Dalej się czujesz nieswojo, zaraz się posiuśkasz, no to no, trudno. Dobra, chodź tutaj rozpal, moja droga. <laughs> Także dzień jak co dzień, moi drodzy, dzień jak co dzień na razie. Piecz, piecz, nie mamy ryby. No nieźle, nieźle. Nie mogę iść na ryby, bo ona jest nieswoja. Okej, to wiecie co? O, dobrze, że to mamy. Zjedz sobie marchewkę.
Oh.
To trochę y, sobie pojesz i to też grzyba zjedz, okej. I marchewkę jeszcze sobie zjedz. O, jaka biedna. Okej, dobra, tutaj sobie pojadłaś, zabawa, no nie brakuje ci jako tako. Higiena. Tylko że wiecie, ona za chwilę się zesiuśka, także ta higiena bez sensu jest ją o, tutaj, nie wiem, dawać do góry, że tak powiem, dorzuć kłodę. O, no właśnie, o tym mówię. Umyj ręce w takim razie. Napij się wody. O, możemy dać napij się wody. Umyj ręce, umyj się. Będziesz miała lepszy nastrój. I wtedy możemy sobie tutaj sprzedać wszystko. Podlej teren. I sprzedaj wszystko. Okej, podlej teren. Czemu nie mogę podlać terenu? Podlej teren. Nie wiem, o co jej chodzi. Jaki ma problem? Zrób mebel. Stołek barowy, donica ogrodowa, rozsadnik ogrodowy. To nam się jeszcze przyda. No nie wiem, nie wiem, czemu ona nie może podlewać. Co bez sens. Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, ale to będzie ostatnia donica na razie i będziemy musieli po prostu sobie tutaj um, no, zarabiać pieniążki.
Fin news.
Podlej tutaj nic, pogłębiaj wiedzę. O. Możemy sobie pogłębiać wiedzę jak najbardziej. Zrób mebel, ozdoba ścienna. O, za sto dwadzieścia pięć tak było?
Nay.
Półka ścienna była. Mhm. Dobra. No dobra, jak to mamy wyposażenie, to przynajmniej nam tutaj jako tako nie cuchnie. A mogę sobie to sprzedać? Nie mogę, szkoda. Nawet za zero, nie? <laughs> Nawet za zero, żeby po prostu się pozbyć tych śmieci. No ale się nie da, no to nic nie poradzimy na to. No, dawaj. Dawaj, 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 bo musimy jechać z tym równo. Zrób mebel, ozdobna, ozdoba ścienna. Już nam zaczyna brakować pieniędzy, więc pójdę i to posprzedaję wszystko. Zaczynasz być głodna. Idź na ryby. Idź na ryby, żebyś mogła sobie zjeść tutaj jeszcze, nie? No bo co? No bo co, no musi sobie pojeść dziewczyna. Także złowimy może więcej tych ryb, żeby ona miała. Dobra, i tak mamy tutaj ozdoby ścienne, także piękny zarobek. To możemy sobie tutaj wystawić. Mhm. Tutaj mamy po trzysta pięćdziesiąt, rewelacja. Będziemy mieć na rachunki, także świetnie. Yy, zasiej. Aha. Yy, idź na ryby. Łow jeszcze ryby. Podlej teren. Ja nie wiem, czemu ona nie chce podlać. Czy to jest tutaj za blisko? No nie, nie powinno być tutaj jakiegoś problemu z tym.
Podlej. Podlej łzami. Okej, no to chociaż łzami podlejemy. <laughs> Podlej łzami. Co, nie ma konewki? Dobra, ale przynajmniej to mamy ogarnięte. Okej, dobra. E, tu przy tobie możemy sobie pogłębiać wiedzę. Patrzcie, mamy już na, na żółto wszystko. Także pogłęb sobie tam więcej i pójdziemy <clears throat> rozpalić ognisko. I będziesz y, rybkę smażyć, moja droga. Ogrodnictwo drugi poziom. No za chwilę powinienem skoczyć trzeci. E, majsterkowanie piąty, gotowanie. No to jest z tym gotowaniem, nie? Mm, piecz. Ej, nie złowiłam ryby? Co ty? Lecie rybę łów? Nie, no nie swoją? Zjedz to. Zjedz. Zjedz i zjedz. Dobra, pojadłaś se. To chodź tutaj, umyj sobie ręce, chociaż ty i tak za chwilę się posiuśkasz. Także na chwilkę tylko, nie? Aha. Umyj zęby. Dobra, myjemy ręce. A jeszcze musimy naprawić. No super. Świetnie. Jeszcze się musiało zepsuć. Umyj ręce, odzyskaj części. Dobra, to tutaj mamy to w ten sposób. Umyj ręce. Umyj zęby, umyj ręce, mm, wyczyść. E, towarzystwo, zabawa, no i idź spać. No masakra, graj w namiocie, o. Graj w namiocie, zabawa ci pójdzie. Ja nie wiedziałam, że jest taka interakcja. Ja nie wiem, cały czas tylko spać, spać, spać i wiecie, nie zobaczyłam, że jest taka interakcja, graj w namiocie. I zabawa faktycznie idzie do góry, więc to jest spoko, ale bardzo powoli idzie.
Jabin.
Aha.
Oh.
Skryj się w namiocie, okej. Eee, czytaj przegląd leśny. <laughs> Graj w namiocie, śpi. Dobra, idź spać. Idź spać, dziewczyno, masakra z tobą. Masakra. O, możemy ewoluować. Okej. Okay. Nawieź, sprzedaj wszystko, zbierz sobie plon. No niby jeszcze troszeczkę mamy tutaj tego jedzonka. Więc to możemy sobie zostawić. Ciekawe, kiedy ten krowokwiat nam dojrzeje, nie? Hm. Nawoź. Sterta śmieci. O, pozbyłam się śmieci. Sprzedaj wszystko. Dobra.
Luna.
Nawoź, pogłębiaj wiedzę.
Huh.
Okej, pogłębiaj wiedzę w takim razie. Tutaj mamy co? Głód. Mhm. Aha, no to idź na ryby.
Fonso.
Zostaw to, leć na rybki. Rybki, rybencje. E, za mało umiejętności było łowić ryby w tej okolicy. Co?
Bez jaj. Ja muszę łowić ryby, żeby mieć co jeść. E, dobra, mamy trzeci poziom wędkarstwa. No nie mamy ryby. Oj Boziu, zbadaj wodę, wędkuj na przynętę z grzyba. Co to jakby y, nam... Staw, jezioro, morze, nie wiem co to, jak to nazwać, ale że nam to wzrosło. Jabłko złowiła, serio? Okej, mamy coś, okonia złapaliśmy, super. Już się martwiłam, że będzie ciężko tutaj złowić rybkę. Ona jest głodna, nie? No to dobrze byłoby, żeby coś łowiła. A już jest dziewiętnasta, czajcie? Ja nie wiem, ale te dni tutaj mi tak lecą. No też wiadomo, na trójeczce sobie gramy, no żeby to tak w miarę szybko ogarnąć. Pełnia księżyca. Dobra, mm, zgaś piecz, pieczona ryba. Dobra, zjemy sobie. Jejku, jej się siku chce. Higiena jest tragiczna, jest mega głodna. Za chwilę sobie zje. Towarzystwo to w ogóle nie ma o czym mówić. To jest jeden wielki dramat po prostu. Eee, no. Schowaj do wyposażenia. Eee, nawet nie masz ochoty pogłębiać wiedzy, ja się nie dziwię. Trochę wyrzucić zepsute jedzenie, nie mamy tutaj kosza. Eee, patrz w gwiazdy. Kąp się w blasku księżyca, to i tak nam nic nie da. Szkoda, że deszcz nie pada, byśmy się umyli w deszczu. Szkoda, że do tej wody nie może wchodzić, nie? I się kąpać. Powinna być taka możliwość, bo to trochę nie, nie za bardzo, wiecie? Moim zdaniem tutaj powinien być jakiś staw. Mimo wszystko. Ech. I na przykład tutaj wlejemy sobie wodę. Cofnij. To sobie przesuniemy. I tutaj po prostu... Ale ona to nie będzie mogła wejść. Znaczy, jeśli wejdzie, to co ona tam zrobi? Wiele tam nie zrobi. Hmm. Także ustaw prędkość. Okej. Sobie damy tutaj. I, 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 i.
Ja już nie pamiętam, gdzie to było wszystko. Dawno nie byłam tutaj w trybie budowania. Tutaj mamy te wody takie. Woda z liśćmi. Zawoła szumowina. Eee, gorące źródła, słonawa woda. Okej. Obiekty. To byśmy mogli sobie dodawać po prostu te takie rzeczy. Ja za nie zapłacę, to się nic nie dzieje, ale to będzie tak wyglądało, tak wiecie, właśnie naturalnie, nie? Okej. Okay. To powinno być dodane tutaj. Dobra, żab nie daje. O, i widzicie, o wiele lepiej to wygląda, tak bardziej naturalnie. E, baw się w wodzie, szukaj żab. No będzie możliwość szukania żab teraz. No, no okej. To się nic nie stanie moim zdaniem. Moim zdaniem to będzie nawet na plus tutaj. Będzie ciekawiej. Mamy godzinę, no prawie pierwszą w nocy, masakra.
Paguna.
E, zrób mebel, moja droga, ozdoba ścienna.
Rashu Narva. Huh. Paguna. Huh.
Póki masz dobry humor. Póki masz dobry humor, to musisz to sobie ogarnąć. No i patrzcie, no i te świetliki, to wszystko. Nie no, spoko. E, zezwól. Niech żaby sobie tutaj siadają. I tutaj też. Okej. Musi być robactwo. Musi być. Okej, działamy, działamy. Druga w nocy, a my siedzimy tutaj. No ale ona musi zarobić pieniądze. No nie, co ma dziewczyna zrobić, nie?
Oh.
No.
Huh. Oh.
Dobra, na trójeczce. Jak to wygląda z tym? No i mam piątą, piąty poziom majsterkowania, to powinnam się już bardziej wziąć za to gotowanie, tak naprawdę. Ech, za gotowanie. I to ogrodnictwo nieszczęsne. Powinnam. Zasij jab... nie jabłko.
Yeah, did Roshba?
Absolutnie nie jabłko. Zasij tego grzyba, zasij sobie marchewkę. Majsterkowanie, nie, nie twórz pamiątki, absolutnie. Zrób rzeźbę. Eee, dobra, zrób mebel. Stół jadalniany, półka ścienna, ozdoba, krzesło do jadalni, donica ogrodowa. No kiedy my tu będziemy mieli
Mm.
e, łazien- do łazienki rzeczy, to ja nie wiem.
Yeah, did
Nie mam zielonego pojęcia. Już mamy ranek. Całą noc zapieprzała dziewczyna, nie?
Roshba?
O, o, to coś, co nam się dzieje. Nowy, zbierz sobie plon. Więcej opcji. Czekajcie, bo jakieś... Yy... Opryskaj. Sprzedaj. Dobra, sprzedaj wszystko na razie. Podlej. O, podlej teren. No i ona nie może tak normalnie podlewać. To ja nie wiem, o co chodzi. Czemu tak nie może? Podlej łzami, podlej łzami. Całe szczęście, że ona jest <laughs> smutna. Całe szczęście, że ona jest smutna, bo przynajmniej możemy kwiatki podlać, nie? No. E, przynajmniej tyle. Ale kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. I słyszymy się w następnym odcinku z naszą Eleną, która się rozbiła na wyspie. No, trzymajcie się. Pa, pa!